Jak podłączyć radioodbiornik w samochodzie? Więc od strony samochodu masz dwie kostki I S O, które pasują do tych kostek, które są przy Twoim radiu. Ta z niesymetrycznym ząbkiem to jest kostka zasilająca, a ta z symetrycznym ząbkiem to jest kostka głośnikowa. Ta się samo wytłumacza, podłączasz i, i to jest połączenie z Twoimi głośnikami. Najbardziej problematyczna dla większości ludzi jest ta kostka zasilająca, więc szybko ją wyjaśnimy. Czarny, masa pojazdu, pomarańczowy to jest sygnał z podświetlenia, czyli auto nam daje znać, że są włączone lampy, więc jest ciemno, więc wyświetlacz się ściemnia. Żółty kabel to jest zasilanie radia i czerwony to jest plus po stacji. I teraz tak, na żółtym musi być plus zawsze, niezależnie czy jest kluczyk w stacyjce czy nie, a na czerwonym plus pojawia się tylko jak przekręcimy kluczyk w stacyjce. I tutaj najczęściej występują problemy, bo czasem w kostkach I S O ktoś się z kimś nie dogadał i te dwa są zamienione. Tutaj mamy jeszcze wyjście na sterowanie elektryczną anteną albo sterowanie do wzmacniacza, czyli sygnał remote. Więc jeśli tu mamy masę, zmierzymy sobie do karoserii, tutaj mamy stały plus, a tu będzie się pojawiał plus po przekręceniu na stacyjki, radio będzie działać. Wszystko w temacie.